Opowieść o Smętku. Dawno, dawno temu w prastarej Puszczy Mazurskiej rósł sobie ogromny dąb. W dębie była obszerna dziupla, a w dziupli mieszkał staruszek, Smętek, wielki samotnik leśny, władca wilków, kłobuków, wodnic i wszelkiego leśnego licha. Smętek lubił ludzi, nie robił im krzywdy, ale też starał się im nie wchodzić w drogę. Nie chciał, żeby go nieproszeni goście podglądali. Nade wszystko zaś kochał dzieci. Zostawiał im na leśnych polanach trawki z naniznymi koralikami, poziomek, najpiękniejsze grzyby albo koszyczki z liści pełne malin. Służyły mu leśne kłobuki, a stary wilk woził go po lesie na grzbiecie i cierpliwie wykonywał smętkowe polecenia. Pewnego dnia Smętek rozkazał wilkowi, by go zaniósł nad rzekę. Wilczysko postanowiło skrócić sobie drogę, więc pobiegło przez bagna.
Gdzieś ty mnie przywiózł? Stara nie dojdą.
Wołał rozsierdzony Smętek. Ale byli już na środku mokradeł i właściwie nie można było już zawrócić. Nagle Smętek usłyszał, usłyszał cichutkie kwilenie. Rozejrzał się dookoła, ale niczego nie zauważył. Nie wiedział, czy to zajączek wzywa matkę, czy też może pisklę wypadło z gniazda.
Za stary jestem jak na wędrówki po, la- po błotach.
Narzekał Smętek, ale kazał wilkowi iść za kwilącym głosem. Po chwili na pniu zwalonej i nadgniłej sosny znaleźli zawiniątko. W zawiniątku rzewnie płakało niemowlę, odziane w bogato zdobiony kaftanik, miało jasne włosy i maleńkie znamię na policzku.
Przecież to ludzka kruszyna! Któż ją porzucił?
Powiedział Smętek i rozejrzał się po bagniskach. Nigdzie nie było śladu ludzkiej obecności, a więc i dziecko było niczyje. Smętek nieporadnie wziął niemowlę na ręce i przytulił do piersi.
Jeśli ta kruszyna jest niczyja, to będzie moja.
Powiedział.
Zabieram ją do dziupli.
Niemowlę ciągle płakało. Stary Smętek nosił je na rękach, tulił i huśtał. Wszystko na nic. W końcu wezwał na pomoc najsprytniejszego w lesie kłobuka i powiedział.
Musimy coś zrobić, żeby moje maleństwo przestało płakać.
Płacze, bo jest głodne.
Powiedział z mądrą miną kłobuk, po czym skoczył w krzaki po coś do jedzenia. Po chwili przyniósł ptasie jajo i garść orzechów. Smętek próbował nakarmić niemowlę, ale ono nie chciało tego jeść. Krztusiło się tylko i jeszcze bardziej płakało.
Głupi jesteś?
Rozsierdził się Smętek.
Idź mi zaraz do wsi po mleko. Tylko nie kradnij, zapłać za nie. Moja kruszyna nie będzie jeść kradzionego.
Kłobuk pognał do najbliższej zagrody, gdzie gospodyni właśnie doiła krowę. Postawiła na ławie jeden garnuszek z mlekiem i poszła po drugi. W tej chwili kłobuk chwycił garnek, na jego miejscu położył kamyczek i już go nie było. Kobieta podeszła do ławy, I ku swemu zdumieniu nie znalazła garnuszka z mlekiem. Zamiast tego leżał ciężki złoty dukat. Kłobuk tymczasem pędził prosto do Smętkowej dziupli, żeby tylko ciepłe, pachnące mleko nie ostygło. Kiedy niemowlę poczuło smak mleka, zaraz przestało płakać. Napiło się do syta i zasnęło. Od tego dnia Kłobuk codziennie przynosił Smętkowi garnuszek z mlekiem. Gospodyni tak się do tego przyzwyczaiła, że już zawsze zostawiała mleko na ławie i po jakimś czasie zabierała dukata do skrzynki. Pół roku później miała nie jedną krowę, lecz dziesięć i najęła parobka do pracy, bo jej samej już się pracować nie chciało. Małej dziewczynce Smętek dał na imię Kruszyna, bo tak zwykł nazywać wszystkie dzieci. Uczył się dla niej śpiewać i bawił się z nią, a kiedy podrosła, zabiorał ją do lasu i pokazał wszystkie leśne tajemnice. Pokochał ją też z całego serca, choć nigdy przedtem nikogo nie kochał i wydawało mu się, że nie wie, co to znaczy. Nie myślał o rozstaniu z Kruszyną, ani o tym, że jest ona ludzkim dzieckiem i kiedyś zechce powrócić do swoich. Mijał czas. Kruszyna rosła i miała już pięć lat. Nie bała się starego wilka. Po drzewach chodziła zręcznie jak wiewiórka i łowiła ryby jak łasiczka. Posyłała też Kłobuka do wsi, by ten przyniósł jej a to nowe wstążki, a to porzuconą przez dzieci na łące lalkę. On zaś chętnie spełniał jej prośby. Pewnego dnia Kłobuk wrócił ze wsi smutny i zatroskany. Nie chciał powiedzieć Smętkowi, co się stało. Dopiero wieczorem, kiedy upewnił się, że Kruszyna zasnęła, usiadł pod dziuplą i gorzko się rozpłakał.
Wiem już, czyja ona jest.
Mówił chlipiąc cicho.
Wiem, kto jest jej matką. Ma bogaty dom i braciszka, podobnego do niej jak dwie krople wody. Z takim samym znamieniem na policzku. Co my teraz zrobimy?
Co ty mówisz? Nie cnoto!
Zdenerwował się Smętek.
Powiadaj prędko. Czego to się dowiedziałeś?
Kasztelanowa jest matką Kruszyny.
Wysapał Kłobuk. Rozpłakał się w głos. Smętek nie chciał wierzyć, że można kasztelanowa porzuciła własną córkę na bagnach. Tak mogli postąpić tylko źli ludzie, a złym ludziom przecież dziecka oddawać nie warto. Jednak dręczyło go sumienie. W końcu postanowił sam udać się do dworu kasztelana, rozejrzeć się i posłuchać, co też dworzanie i służba opowiadają. Następnego wieczora poniósł go stary wilk pod dwór kasztelański. Smętek zakradł się cicho do ogrodu, gdzie dwórki jak zwykle plotkowały o wszystkim. Dowiedział się, co będą jadły na kolację, usłyszał plotki o dziwnym wzbogaceniu się pewnej ubogiej chłopki ze skraju wsi i o tym, jakie to straszne, że tylko jedno z bliźniąt kasztelana żyje, a o drugim słuch zaginął. Dwórki wspominały, jak to zły sąsiad chciał się zemścić na kasztelanie za niepomyślny wyrok w awanturze o skarb odkryty na jego ziemiach. Postanowił porwać kasztelanowi synka, dziedzica. W kołysce jednak ujrzał dwoje dzieci, a ponieważ bardzo się śpieszył, wziął pierwsze z brzegu. Smętek domyślił się, że kiedy mściwy sąsiad spostrzegł pomyłkę, porzucił dziewczynkę jego Kruszynę w lesie na zatracenie.
Kiedy światła we dworze zgasły, Smętek znalazł kryjówkę w pałacowej kuchni. Rano wymknął się przez komin i poszedł przez dziedziniec, by odszukać wilka. A po drodze zerknął jeszcze do ogrodu, ujrzał tam pięcioletniego chłopczyka, podobnego do Kruszyny jak dwie krople wody. Chłopczyk bawił się z matką i nie wiedział, że ktoś mu się przygląda. Jasne włosy miał rozrzucone po twarzy, pod włosami na policzku widniało znamię, takie samo jak u Kruszyny. Smętek już wiedział, że się nie mylił. Jego Kruszyna jest kasztelanką. Przez całą drogę powrotną do dziupli Smętek zastanawiał się, czy oddać Kruszynę rodzicom.
Czy ją przyjmą z powrotem, czy ją poznają?
Spytał sam siebie. Ale wiedział już na pewno, że Kruszyna ma kochających rodziców i braciszka. Trzeba więc oddać ją tam, gdzie jest jej miejsce i życzyć jej szczęścia. Następnego ranka, nikomu nic nie mówiąc, Smętek posadził Kruszynę na grzbiecie wilka i prowadził dziewczynkę do kasztelanowego zamku. Gdy dotarł na miejsce, zbliżało się już południe i kasztelanowa jak poprzedniego dnia bawiła się z synkiem w ogrodzie. Smętek zsadził Kruszynę z wilczego grzbietu, otworzył cicho furtkę do ogrodu i popchnął dziewczynkę lekko w stronę matki. Przez chwilę patrzył, jak kasztelanowa zaskoczona nagłym pojawieniem się dziecka stoi bezradnie i nie może złapać oddechu. A potem jak pada na klęczki i pełnym ciepła i matecznym miłości ruchem przygarnia dziewczynkę do serca. Gwizdnął stary władca puszczy na wilka i obaj pędem ruszyli do domu. Ogromna radość zapanowała na kasztelańskim dworze. Odnaleziona córeczka odzyskała swoje prawdziwe imię, Bogna. Rozpieszczona i kochana, tak jakby wszyscy chcieli jej wynagrodzić stracone lata, wychowywała się w towarzystwie brata. Ani możny kasztelan, ani kasztelanowa nigdy nie, nie dowiedzieli się, komu zawdzięczają cudowne ocalenie córeczki. Wdzięczni więc byli całemu światu i dziękowali wszystkim. Bogna chętnie uczyła się z bratem i bawiła z zapraszanymi często gośćmi. Wyrosła z niej piękna panna, miła i dobra. Jednak często zamiast bawić się ze swoimi dwórkami, wymykała się samotnie do puszczy. Albo biegła nad rzekę. Chodziła wtedy wśród drzew, zaglądając do każdej napotkanej dębowej dziupli, jakby kto kogoś szukała, jakby za kimś bardzo tęskniła. Koniec!
Koniec.